Witam dzisiaj w ramach analizy Intraday Outlook spojrzenie na spółkę KGHM. KGHM od marca prawdopodobnie jest we wzrostowym impulsie, a obecny jest najlepszy czas na to, aby osiągnąć zakres cenowy dla końca fali 5. Tak jak wspomniałem, od marcowego dołka mam 5 fal. Pierwsza, druga, rozbudowana fala trzecia, fala czwarta krótka i nie za bardzo głęboka oraz obecnie trwa fala piąta. Kurs doszedł w zakres poziomych oporów oraz linii poprowadzonej po lokalnych dołkach od 2012 roku. Jeżeli weźmie się pod uwagę zakres ceny docelowej obliczanej na podstawie fal pierwszej i trzeciej i odliczy się je od dołka fali czwartej, to taki typowy zakres docelowy dla fali piątej wypada w zakresie tego czerwonego prostokąta. Jest to cena 133 zł, 134,50, więc tutaj jest to oczekiwany koniec fali piątej. Jeżeli się weźmie tradycyjne metody obliczenia końca fali piątej, czyli poprowadzi się linię po dołkach fali drugiej i czwartej oraz odniesie się linię równoległą do końca fali pierwszej, otrzymujemy również podobny zakres cenowy. Do tego dochodzi właśnie jeszcze zestaw linii poziomych oporu oraz linii poprowadzonej po lokalnych dołkach. Tak więc jest szansa, że na KGHM powstaje szczyt w ramach budowanego impulsu i obecnie po takim ruchu należałoby sądzić, że kurs powinien wykonać korektę. Na ten moment trudno jeszcze określić zasięg tej korekty, ale typowy zasięg korekcyjny powinien wypadać w zakresie końca fali czwartej, czyli jest to minimum 120,15. Zobaczymy, czy ta korekta będzie taka płytka, natomiast na podstawie zniesień Fibonacciego, jeżeli szczyt miałby być osiągnięty w poziomach obecnych, no to taki typowy zakres korekcyjny, no to właśnie zakres około 50% zniesienia fali pierwszej, także poziom około 116 zł.